Oczywiście, że wierzę w czary, jak najbardziej wierzę w czary, ale wierzę, że to są wszystko naczynia połączone, czyli mogę zaprosić pewne pole energii, które ma mnie wesprzeć w moich działaniach, w tym, żebym ja uzyskała pewien cel. Natomiast jeżeli tego celu nie będzie we mnie, jeżeli ja nie będę mogła z tym celem zarezonować, bo po prostu nie jestem właściwie dostrojona, to choćbym nie wiem, jakie czary robiła, to się po prostu nie wydarzy. Dlatego tak ważna jest praca z podświadomością i nadświadomością, no i oczywiście świadomością, ale to takie odgruzowanie podświadomości, to takie naświetlenie tych wszystkich takich ciemnych miejsc, które wypieramy, które udajemy, że nie istnieją, w które nie chcemy zaglądać, to jest po prostu bez sensu, bo dopóki nie odgruzujemy tej piwnicy, nie wywalimy tych śmieci i nie zrobimy tam po prostu porządku, nie poustawiamy wszystkiego tak, jak my chcemy, żeby nam się działo w życiu, to nie będzie nic. Zapraszamy na indywidualne sesje z nami. Gen sukcesu. Do zobaczenia.